Znajdujemy się w Chorzowie na ulicy Wolności w szkole podstawowej numer dwadzieścia jeden. To właśnie tutaj w Chorzowie, w szkole podstawowej numer dwadzieścia jeden jest pewien nauczyciel o, o imieniu, ponieważ jest RODO. Ale informuję cię, kobieto, że jadę na policję zgłosić zawiadomienie o nękanie psychiczne mojej córki za to, że nie nosi maseczki w szkole. Ma do tego pełne prawo, żeby jej nie nosić i mnie interesują wasze wewnętrzne rozporządzenia w szkole, że wy jako szkoła wprowadziliście sobie rozporządzenie, że dzieci mają chodzić w masce. Nikt nie ma prawa dyskryminować mojego dziecka, a już na pewno nie ty, kobieto. I ukończyłaś szkołę pedagogiczną i psychologiczną nie po to, żeby nękać i wyciskać swoje nieścisłości i zawistości życia na mojej córce. Mam ciebie dość, kobieto. Byłem u ciebie zeszłego roku trzykrotnie. Byłem nawet u samego dyrektora szkoły. A teraz jadę prosto na policję złożyć zawiadomienie o nękanie psychiczne mojego dziecka. Moje dziecko jest zwolnione z noszenia maseczki, o czym byłaś informowana. I mimo tego w dniu dzisiejszym postanowiłaś zamknąć ją w klasie, jak szczura, i nie pozwolić jej wyjść na przerwę, bo nie ma maseczki. To nie wszystko. Powiedziałaś jej, że na wycieczkę nie pojedzie i zaświadczenie od lekarza jej nie pomoże, że nie musi nosić maseczki, dlatego że ty postanowiłaś, że tego dziecka nie weźmiesz na wycieczkę. Wiesz co, kobieto? Nękanie psychiczne. Nękałaś i nękasz psychicznie moje dziecko i za to odpowiesz. Grubo odpowiesz, dlatego że ja nie jestem zwykłym ojczulkiem z przypadku, tylko prawdziwym, kochającym ojcem. I moje dziecko żyje w dwudziestym pierwszym wieku, a nie siedemnastym i ma pełne prawo oddychać pełną piersią. Jeżeli są tu inni rodzice, którzy podobnie jak ja myślą, że nasze dzieci mogą chodzić bez maseczek po szkole i mają do tego pełne prawo, tak jak ci nauczyciele siedzą, piją kawę i pierdzą w stołki bez maseczek w pokoju nauczycielskim, moje dziecko ma pełne prawo też chodzić bez tej maseczki. I ty nie masz prawa ubierać mojego dziecka. A jeżeli masz ochotę, to ubierz sobie abażur na głowę jeszcze, kobieto, bo dla mnie to ty naprawdę ze szkołą nie powinnaś mieć nic wspólnego. Ze zeszłego roku moje dziecko dopiero na wakacjach miało odwagę mi powiedzieć, że zostało zdyskryminowane i wyrzucone na ostatnią ławkę, bo siedzi bez maseczki. Ma pełne prawo oddychać bez maseczki, tak jak ty masz pełne prawo siedzieć w pokoju nauczycielskim bez maseczki. Rozumiesz? Sprawa kończy swój finał w sądzie. I pokażę wszystkim jeszcze raz, gdzie dochodzi do dyskryminacji. Oto jest szkoła numer dwadzieścia jeden w Chorzowie, na ulicy Wolności sto trzydzieści trzy. Jest to szkoła imienia Gerarda Cieślika. Byłem trzykrotnie zeszłego roku. Wszedłem do tej szkoły. Trzykrotnie was wszystkich spotkałem bez maseczek. I trzykrotnie upominałem, że moje dziecko też jej nosić nie będzie, a wy próbujecie zrobić z mojego dziecka jakiegoś świra.
Więc tak, po, po relacji materiału na żywo spod szkoły i po zawiadomieniu dyrektora szkoły na drugi dzień oraz od razu poinformowaniu y, o tym, że jadę na policję złożyć zawiadomienie, kiedy złożyłem to zawiadomienie na policję, podejście w szkole do dzieci drastycznie się zmieniło. Bardzo pozytywnie, na pozytywny sposób. To znaczy, że nikt nie nakazuje, nikt nie każe, kto chce, ten może, kto nie chce, nie musi.
Rozumiesz, dobry człowieku, czyli nie ma czegoś takiego, że dziś nie wyjdziesz na przerwę z sali lekcyjnej, bo nie masz maseczki i będziesz siedzieć całe, całe lekcje na, na, na sali lekcyjnej. Każde dziecko wychodzi na korytarz, nikt nikomu nic nie każe, nikt nikomu nie mówi, na wycieczkę moja córka pojechała, nikt jej nie mówi, że ma wziąć maseczkę, jak jej zabraniali wcześniej jechać na wycieczkę, bo nie miała maseczki, tak teraz ją zabrali na tą wycieczkę. Bardzo pozytywnie wszystko się zmieniło.
Jeżeli ty chcesz, żeby dziecko chodziło w masce, proszę bardzo, ubierz dziecku maskę i wyślij je do szkoły. Ale nie każ mojemu dziecku chodzić w masce, bo moje dziecko nie jest twoim dzieckiem. I jeżeli wy jako szkoła zadbacie o to, żeby szkoły były codziennie dezynfekowane, od sufitu do podłogi, barierki, biurka i klasy i, i te wszystkie hole, nie hole, no to może bym się jeszcze jakoś tam zdecydował. Ale kiedy idzie woźna i przeciera szmatką czterdzieści ławek, to nie ma nic wspólnego z dezynfekcją.